Idę za tobą i nie cofnę się o krok. Stare minęło, to więcej niż pewne. Jakie to szczęście być nowym stworzeniem. To już nie ja, to już nie ja, nie, nie ja. Ty żyjesz we mnie. Ty pokazałeś, czym jest miłość i przebaczyłeś to, co było. Dałeś mi czyste serce, dzieckiem nazwałeś mnie. To dzięki Tobie lęku już nie boję się. Stare minęło, to więcej niż pewne. Jakie to szczęście być nowym stworzeniem. To już nie Ty żyjesz we mnie. Ty żyjesz we mnie. Ty żyjesz we mnie. Taki dobry, sprawiedliwy. Ty żyjesz we mnie. Zawsze wierny, tak cierpliwy. Ty żyjesz we mnie. Taki święty, doskonały. Ty żyjesz we mnie, kochający, tak wspaniały. Ty żyjesz we mnie, taki dobry, sprawiedliwy. Ty żyjesz we mnie, zawsze wierny, tak cierpliwy. Ty żyjesz we mnie, taki święty, doskonały. Ty żyjesz we mnie, kochający, tak wspaniały. Ty żyjesz we mnie. Stare minęło, to więcej niż pewne. Jakie to szczęście być nowym stworzeniem. Stare minęło, to więcej niż pewne. Jakie to szczęście być nowym stworzeniem. Stare minęło, to więcej niż pewne. Jakie to szczęście być nowym stworzeniem. To już nie ja, to już nie ja, nie, nie ja. To już nie ja, to już nie ja, nie, nie ja. To już nie ja, to już nie ja, nie, nie ja. Ty żyjesz we mnie.
Witam wszystkich serdecznie. Jeszcze raz, tych, którzy może dotarli. Zaczynamy zaraz uwielbiać Pana Boga. Czy jest tutaj ktoś pierwszy raz? Odważy się podnieść rękę do góry? Są jakieś ręce do góry? Mamy dla ciebie taki drobiazg. Prezencik. Jesteś. To jest cudowny czas. Słuchajcie, ja dziękuję Bogu, kocham Boga za to, że mogę być przed Nim sobą i nie muszę używać, znajdować jakichś nie wiadomo, jakichś skomplikowanych słów z encyklopedii. Że dla Boga liczy się serce, nasze szczere serce, tu i teraz. Amen, Panie, stoimy przed Tobą, tacy jacy jesteśmy i mamy nadzieję Ciebie spotkać tutaj. Tak jak nigdy do tej pory. Bo to jest okazja, którą Ty dajesz nam tu i teraz. I my otwieramy się na Twoje działanie, Duchu Święty. Ja wierzę w to, Panie, że to jest Twój święty czas i Ty się przechadzasz pomiędzy nami. Bo Twoje słowo mówi, że tam, gdzie dwóch lub trzech gromadzi się w Twoje imię, tam Ty jesteś. I nie musimy, Panie, być kimś, kim nie jesteśmy. Możemy być sobą. A Ty, Panie, dla Ciebie szczere i otwarte serce jest jak magnes. Panie, kiedy robimy do Ciebie w Twoją stronę jeden krok, Ty robisz 7 tych kroków i przybliżasz się. Panie, Ty dałeś nam swojego Syna, Jezusa Chrystusa, w pełni człowieka, który był taki jak my, chodził po świecie, doświadczał głodu, doświadczał zmęczenia, może go coś bolało czasami, doświadczał, był czasami przebodźcowany, był czasami po prostu zmęczony, ale miał w sobie cudowną pełnię boskości. To, Panie, Ty jesteś cudowny, że dałeś nam Jezusa, który umarł za nas, poniósł wszystkie nasze grzechy, ułomności, słabości na krzyż. I teraz możemy się modlić do Ciebie w Jego imię, uwielbiać Cię. Ja Cię uwielbiam, Panie, w imieniu Jezus. Uwielbiam Ciebie, Panie. Brakuje mi słów, ale chcę się modlić. Zapraszam Cię, Duchu. Duchu Święty, Ty jesteś ożywicielem. Teraz dawaj nam słowa. Dawaj nam słowa, na myśli. Niech przychodzą myśli związane z Tobą, Panie. Przyjdź, Duchu Święty. Niech ta modlitwa wypływa prosto z głębi naszego serca. My chcemy dzisiaj dojść na wysoką górę, żeby się z Tobą spotkać. I zostawiamy wszystko na dole. Zostawiamy całe zmęczenie, całe zmartwienie, wszystkie te myśli, które zajmują nas, jakiś dyskomfort, jakiś ból, ucisk. Ja to zostawiam, Panie. I idę tam, idę na to miejsce, które Ty przygotowałeś dla nas, dla każdego z nas, bo to miejsce jest miejsce uwielbienia, miejsce uwolnienia, miejsce Twojej obecności, miejsce wolności, miejsce Twojej miłości, Panie, miejsce nadziei, miejsce wskrzeszenia, miejsce uleczenia. Bo to wszystko jest na nas, dla nas, dzięki Tobie, Jezu Chryste. Ty umarłeś na krzyżu i zbawiłeś nas, Panie. Bo wiesz, że, Panie, ten mur, który oddzielał nas od Ciebie, Boże, był zbyt wysoki. I ta rana spowodowała przez grzech, była nieuleczalna, ale Ty, Jezu, przez swoją śmierć i zmartwychwstanie udostępniłeś nam teraz życie wieczne, bogactwo chwały Twojej, Boże, tu na ziemi. I to dokonuje się, bracia i siostro, cud teraz. Za każdym razem, kiedy wzywamy imienia Jezus, dokonuje się cud wskrzeszenia tego, że On daje nam na nowo swoje życie, na nowo, jakkolwiek przychodzisz dzisiaj, cokolwiek w tobie jest. Może twoja dusza jest pocięta, może ten czas ostatni to było przedzieranie się przez jakieś po prostu chaszcze, przez jakieś kolce. Może nie modliłeś się przez ostatnie 2 tygodnie i teraz czujesz się jak suchy wiór.
Może jest w tobie radość. Może właśnie przeżywasz i czujesz teraz pełnię. I to jest cudowne, bo jesteśmy razem jako społeczność, Kościół. Jeśli chcesz się modlić na głos, chwalić Boga, rób to. Ktoś, kto stoi koło ciebie, usłyszy, jego serce się zbuduje, jego serce się napełni. Bo budujemy się przez śpiewanie, przez uwielbianie. Panie, ogłaszam to, że dzisiaj poprowadzisz nas w naszych ciałach, w słabościach. Poprowadzisz nas do miejsca, kiedy Ty sam uwielbisz się w nas i nie będziemy musieli już robić nic. O, błogosławiony, o, wywyższony Jezus. Chwała Tobie, Panie. Chwała. Chwała Jezusowi. Chwała temu, który był, który przyszedł, który nas kocha, który widzi, przenika, który ma dla nas. Otwierasz swoją rękę, Panie, i my możemy się karmić, możemy jeść i się nasilać, posilać. I dajesz nam takie miejsca w naszym życiu, kiedy niebo łączy się z ziemią. Bo Ty jesteś duchem, a tak, tam, gdzie duch pański, tam jest wolność. I chociażby cały świat zaprzeczał temu, że istnieje duchowość, to ona istnieje, Panie, bo Ty sam dajesz o sobie świadectwo. Przenikaj nas, przenikaj nas, o, uwalniaj nas. Alala, Niech Twoja fala życia, niech Twoja fala, Panie, powiew z Syjonu przyjdzie, powiew zwycięstwa, powiew wolności. Panie, nie chcemy chodzić głodni, nie chcemy chodzić głodni, chcemy się nasycić dzisiaj. Chcemy się napić. Oczekujemy tego, że strumienie żywej wody wytrysną z nas. Tak jak Twoje słowo mówi. Tak jak Twoje słowo mówi. Niech one się wytryskują z nas dzisiaj. Tobie chwała, Panie.
Jeśli cierpisz i nie masz już sił dźwigać wszystkich swych grzechów i win, Jezus cię woła. Jeśli nie wiesz już, dokąd masz iść, kiedy pragniesz, lecz nie masz co pić, Jezus cię woła. O, przyjdźcie. O, przyjdźcie do tronu, w ramiona Ojciec weźmie was, wasz dług jest spłacony, bo Jezus własne życie dał. O, przyjdźcie do tronu, w ramiona Ojciec weźmie was, wasz dług jest spłacony, bo Jezus własne życie dał. Dziś za sobą zostawcie swój wstyd, nie zwlekajcie, już czas, żeby przyjść. Jezus was woła. Wasze troski zamieni na śmiech, swoje życie wam złoży do serc. Jezus was woła. O, przyjdźcie. O, przyjdźcie do tronu, w ramiona Ojciec weźmie was, wasz dług jest spłacony, bo Jezus własne życie dał. O, przyjdźcie do tronu, w ramiona Ojciec weźmie was, wasz dług jest spłacony, bo Jezus własne życie dał. Własne życie dał. Własne życie dał. Własne życie dał. To nasz Zbawiciel, niesamowity Bóg. O, alleluja, Jezus żyje.
Przed Nim się skłońmy, jedynym Panem jest. O Alleluja, Jezus żyje. To nasz Zbawiciel, niesamowity Bóg. O Alleluja, Jezus żyje. Przed Nim się skłońmy, jedynym Panem jest. O Alleluja, Jezus żyje. To nasz Zbawiciel, niesamowity Bóg. O Alleluja, Jezus żyje. Przed Nim się skłońmy, jedynym Panem jest. O Alleluja, Jezus żyje. To nasz Zbawiciel, niesamowity Bóg. O Alleluja, Jezus żyje. Przed Nim się skłońmy, jedynym Panem jest. O Alleluja, Jezus żyje. O, przyjdźcie do tronu, w ramiona Ojciec weźmie was. Wasz dług jest spłacony, bo Jezus własne życie dał. O, przyjdźcie do tronu, w ramiona Ojciec weźmie was. Wasz dług jest spłacony, bo Jezus własne życie dał. O, przyjdźcie do tronu, w ramiona Ojciec weźmie was, wasz dług jest spłacony, bo Jezus własne życie dał. O, przyjdźcie do tronu, w ramiona Ojciec weźmie was, wasz dług jest spłacony, bo Jezus własne życie dał.
Kochani, teraz będzie czas kolekty. Chciałem was zaprosić do tego. Bardzo dotknęły mnie słowa księdza na kazaniu, które mówiły o tym właśnie, że ten czas tutaj, który mamy na ziemi, jest czasem przejściowym, żebyśmy się tutaj nie urządzali. I przypomniały mi się takie prosta historia o tym, że w jednym czasie umarł bogacz, który miał miliardy i pochowano go dokładnie w tym samym dniu z człowiekiem ubogim, który nic nie miał. I ten ubogi nic nie zostawił na ziemi, a ten bogacz nic nie wziął ze sobą. I kochani, czasami ten świat, w którym żyjemy, pokazuje nam, że musimy mieć dom, samochód, musimy być piękni, bogaci, uśmiechnięci zawsze. I mamy czasami taki standard życia przed oczami, przez który sami jesteśmy nieszczęśliwi. Bo to jest standard, na który sami którego nie jesteśmy w stanie osiągnąć. Czasami orientujemy się, biegnąc w tym wyścigu, że gdzieś zgubiliśmy radość życia, bo kolejne godziny spędzamy w pracy, bo nie mamy czasu dla dzieci, dla rodziny, bo straciliśmy może te relacje i dzisiaj już z naszymi dziećmi nie jesteśmy w stanie się dogadać. Więc dzisiaj moja zachęta jest taka, abyśmy spojrzeli na naszą majętność, na to, co mamy, jako na narzędzia, którymi możemy zrobić coś dobrego i żebyśmy im powiedzieli tak metaforycznie: nie rządzicie nami, nie rządzicie naszym życiem, to ja panuję nad wami. I nie dam sobie wmówić, że potrzebuję Więcej niż tak naprawdę to, co jest potrzebne naprawdę mi do życia. Więc zachęcam tutaj do hojności. Pieniążki, które zbieramy, idą na opłacenie tutaj czynszu, światła, ale też na dzieła ewangelizacyjne na naszej wspólnoty, które też tutaj w tym miejscu prowadzimy. Tu idzie właśnie tutaj koszyk po sali, jest numer konta, jest też z tyłu z terminalem Marta, więc można też kartą wpłacić. W hojności serca, takie jakie macie pragnienie, jeśli chcecie, możecie się dołożyć. Amen.
Tak jak duch się poruszał ponad wodami, Panie, poruszaj się tu. Spocznij na nas, spocznij na nas. Tak jak duch się poruszył ponad wodami, Panie, poruszaj się tu. Spocznij na nas, spocznij na nas. Tak jak duch się porusza ponad wodami, Panie, poruszaj się tu. Spocznij na nas, spocznij na nas. Tak jak duch się poruszał ponad wodami, Panie, poruszaj się tu. Spocznij na nas, spocznij na nas. Stąd dziś, Duchu Święty, kiedy Ty przychodzisz, moje serce drży. Ty, Panie, wypełniasz to miejsce, wypełnij na nowo me serce. Stąd dziś, Duchu Święty, kiedy Ty przychodzisz, moje serce drży. Ty, Panie, wypełniasz to miejsce, wypełnij na nowo me serce. Ogień i wiatr niech pojawią się znów, otwórz bramy nieba, objaw się tu. Spocznij na nas, spocznij na nas. Ogień i wiatr niech pojawią się znów, Otwórz bramy nieba, objaw się tu, spocznij na nas, spocznij na nas. Stąd dziś, Duchu Święty, kiedy Ty przychodzisz, moje serce drży, Ty, Panie, wypełniasz to miejsce, wypełnij na nowo me serce. Stąd dziś, Duchu Święty, kiedy Ty przychodzisz, moje serce drży, Ty, Panie, wypełniasz to miejsce, wypełnij na nowo me serce. Stąd dziś, Duchu Święty, kiedy Ty przychodzisz, moje serce drży, Ty, Panie, wypełniasz to miejsce, wypełnij na nowo me serce. Stąd dziś, Duchu Święty, kiedy Ty przychodzisz, moje serce drży, Ty, Panie, wypełniasz to miejsce, wypełnij na nowo me serce.
Halleluja, halleluja. Bóg jest dobry, amen. Kochani, dziękujemy za waszą hojność, dziękujemy za wasze błogosławieństwo, za zasiewanie w to miejsce. Niech Bóg was honoruje, niech Bóg wam błogosławi. Kochani, jest taki moment, kiedy chcemy błogosławić dzieci. Jeśli jesteś rodzicem, masz dziecko, a nawet jeśli nie jesteś rodzicem, to możesz błogosławić dzieci, bo dzieci są darem od Pana. Jest napisane, że z ust ssących i niemowląt On zgotował sobie chwałę. Więc chodźcie, dzieciaki, tutaj, chcemy was pobłogosławić, chcemy się za was pomodlić, zanim pójdziecie na swoje zajęcia. Możesz też modlić się za dzieci, które są w domach. Drogi tato, dziękujemy Ci za nasze dzieci, dziękujemy Ci za dar życia, dziękujemy Ci za to, że dałeś nam dzieci jako wyraz miłości. Błogosławimy je z całego serca. Prosimy Ciebie, Panie, chroń je, umacniaj, prowadź, wypełniaj ich życie błogosławieństwem, pokojem. Dziękujemy Ci, Panie, że jesteśmy rodzicami, że możemy brać wzór od Ciebie, od tego, który jest doskonałym Ojcem, najlepszym, kochającym, hojnym, miłosiernym. Ucz nas tej miłości do naszych dzieci. My je dzisiaj błogosławimy z całego serca. Uwalniamy nad nimi Twoje błogosławieństwo, uwalniamy nad nimi Twoje przeznaczenie, Twoje plany, które są pełne pokoju, a nie zguby, by zapewnić im przyszłość, jakiej Ty, Panie, chcesz dla nich. W Twoim imieniu błogosławimy je i wszyscy powiedzieli razem amen, amen. Dzieci, lećcie na zajęcia, miejcie cudowny czas.
Kochani, to jest taka część, nie zawsze się zdarza, ale to jest taka część w Metanoi, kiedy kończymy transmisję publiczną.